Siemanko. Na ostatnim odcinku skończyliśmy tutaj. Tak, w tym miejscu, w którym jest pełno bandaży, ale nie ma apteczek. Wiecie co, przejdę się jeszcze raz. O. <laughs> Znowu bandaż. O, jest apteczka. Nareszcie. Dobra. Od razu się uleczę, bo nie mam zamiaru czekać do... Boże, ile tych apteczek. O mój Boże, ile apteczek. Mam nadzieję, że... Boże, bandaże, nie apteczek. No co to jest? Kolejna apteczka jakaś? Medkit. Gaśnica to nam nie jest nawet potrzebna. Ale może będziemy potrzebowali jej później. Co tutaj leży? Pistolety. Czyli ktoś niedawno się tutaj strzelał. Kolejne antybiotyki. Dobra, lecimy dalej. Pozbieramy to wszystko i wyruszamy dalej do następnego miasta. Albo do jakiegoś miasteczka. Kolejna apteczka. Wracając do tematu tego serwera. Jak widzicie, serwer jest dosyć spoko. Nie wiem, czy jest tutaj <laughs> jakiś Polak. Bo zawsze przed odcinkiem staram się zapytać, czy jest jakiś Polak, czy cokolwiek, ale no widocznie nie ma nikogo. Bo tak to by mi ktoś odpisał, ale skoro nikogo nie ma, no to mamy troszeczkę, to znaczy ja mam, bo wy to tam, <laughs> was to tam mało interesuje, ja mam troszeczkę lipę. Bo chętnie bym, wiecie, lepiej jest grać z kimś, kto tutaj gra. Noland gra ze mną tylko na takich serwerach typu o, pojeździmy sobie i będzie wszystko fajnie. Tam widzę zombiaka, pójdziemy i go ustrzelimy sobie. I tak wiecie, no mimo wszystko lepiej jest grać z kimś. Nawet już nie chodzi o to, że wiecie, że jakoś lepiej się gra w zorganizowanej grupie, tam zombiak jest zbugowany. Tak, lepiej się gra oczywiście w zorganizowanej grupie <clears throat> i fajniej jest, jeśli ktoś z wami gra. No ale niestety Nolan tutaj nie chce ze mną grać. No trudno, no to nie jest moja wina. Jego też nie. No, każdy ma swoje jakieś tam wymogi. Dobra, przejdźmy tutaj do gry. Ja pierdzielę. Zombiaki zlagowane. Co się dzieje z tym serwerem? Na poprzednim odcinku tak go chwaliłem, a to wyszło na jaw, co jest naprawdę z serwerem. Może dzisiaj mi się uda dobić trzeci level. I mam nadzieję, że na tym odcinku nikt mnie nie zabije. Wiecie co? Możemy jeszcze wejść tutaj, ale trzeba się też rozglądać. Na poprzednim odcinku jak patrzyłem, renderowałem, to tak jakoś za bardzo się nie rozglądałem i w pewnych momentach naprawdę ktoś mógł mnie zabić. Jesteśmy w tym Burger Station, czy tam jak to tam się nazywa? Wszystkie itemy widzicie? Pistolety, które są puste.
Dobra, nic nie było, nic takiego za bardzo. Idziemy dalej. Szkoda, że się do sklepu z amunicją nie da wejść. Bo wiecie co, w sklepach z amunicją, no oczywiście była pewnie amunicja, różne pistolety, choć w sumie z jednej strony to jest dobre, bo większość graczy nie ma dostępu do takich lepszych broni. Oczywiście fajnie by było, gdyby były te bronie gdzieś dostępne, w jakichś takich, wiecie, określone punkty na mapie, że o, tu jest shotgun, tu jest załóżmy, nie wiem, tam snajperka, tu jest, nie wiem, obrzyn czy coś takiego. Fajne byłoby. No ale też, no w sumie ktoś by sobie spisał te punkty i by już nie było tak fajnie. Oj, wypadnę przez okno. Okej, dobra, lecimy gdzieś tutaj dalej. Jestem ciekawy, czy ten garaż się otwiera. Mam nadzieję, że się otwiera. Jeśli nie otwiera. A czyli te punkty, które były do tuningowania samochodów w GTA San Andreas się nie otwierają. A ja... No dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. No, ktoś mi wszedł do pokoju. Na czym tam skończyłem? Na tym, że niektóre obiekty, które się otwierały lub coś takiego w GTA San Andreas nie otwierają się tutaj na multiplayerze. Wiecie co? Z tej gry to można nawet bardzo dużo serii, mogę nawet bardzo dużo odcinków i serii zrobić, ponieważ ta gra mnie tak bardzo wciąga. Jest dosyć, powiem wam, super. Jednak mimo wszystko czekałem na taką grę, nawet na której będzie można pograć na modzie, bo to DayZ, które grałem, tam to było najpierw Arma, później DayZ, no nie spodobało mi się za bardzo. No nie chodzi mi o grafikę czy coś, to po prostu no taka gra typu chodzimy i strzelamy. No, na większości serwerach każdy już grał z rokiem, miał takie super że po prostu wchodzisz i jedyne co masz do obrony to są gołe pięści. <clears throat> Dlatego, że zombiaki jeszcze fajnie jakby na tym serwerze było troszeczkę więcej zombie, bo jest ich zdecydowanie tutaj za mało. Ale to nie jest, tak wiecie, tak za bardzo do poprawienia. To wszystko da się naprawić. To jest dopiero, wiecie, oczywiście wersja B. Dobra, jesteśmy znowu po slajdzie. No i wiecie, no i to jest dopiero wersja beta, no i wszystko da się tutaj oczywiście zrobić. Dobra, wejdziemy jeszcze tutaj do tego Burger Kinga. Ciekawe, czy da się wejść na siłownię. Myśmy sobie troszeczkę poćwiczyli. Dobra, jesteśmy w Burger Shot. Nic tutaj nie widzę na ziemi takiego interesującego, ale można się przejść jeszcze. Uuu, coś się tutaj jednak działo. No dobra, nie będziemy w to się mieszać, bo jeszcze nas wsadzą lub coś takiego. Albo co najgorsze, nam wsadzą.
Dobra, spróbujemy wejść na siłownię. No i coś takiego się wcale na tych tutaj odcinkach nie dzieje. Powiem wam, że jeśli się lata przez miasto, to nie jest nic takiego bardzo interesującego. Ale fajnie jest sobie tak pływać. Dobra, wylatujemy tą główną aleją tutaj. Nie wiem, czy mamy... Lepiej jakbyśmy szli lepiej pod mostem. Bo na moście może ktoś nas łatwo ustrzelić. Dobra, dawaj, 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 chłopie, no. Sprężaj się. Mimo tego, że wyglądasz jak jakiś Żyd. Jeszcze nie wiem. Jeśli wiecie, nie chcę nikogo obrażać, ale on wygląda jak taki Żyd. Mam nadzieję, że kogoś spotkam na tym odcinku. Albo ktoś mnie spotka i mnie zabije. Co do tamtego odcinka, no to za dużo się w tamtym nie działo, w tym też się chyba raczej za dużo nie będzie dziać. Ale na pocieszenie wstawię wam fajną muzyczkę, żeby się lepiej oglądało. Bo wiecie co, jeszcze nie wiem jak. Nie wiem, wrzuciłbym tutaj jakiś dubstep, ale nie wiem, czy tutaj dubstep pasuje do takiego typu gier. Do Minecrafta oczywiście, no dubstep pasuje. O, zadał mnie zombie. Nawet widzicie? Trzeba się oglądać i naprawdę coś fajnego zabić. O, kolejny. No i jeszcze tylko jakbym jednego zombiego spotkał. To by było fajnie. Łopata nie jest mi potrzebna. Tymczasowo. Ostatnio powiem wam, że jakiś murzyn, że aż tak powiem, zaczął mnie atakować z pięści. No i ja sobie właśnie tak wyobraziłem taką walkę tych ludzi, którzy przepłynęli na tych statkach z tymi pistoletami, z tym wszystkim, a ci murzyni po prostu latali z tymi rękami. No powiem wam, że byłem strasznie zaskoczony, kiedy widzę ciało zabitego człowieka, a nad nim stoi osoba czarnoskóra i podbiega do mnie i atakuje mnie z pięści. Naprawdę byłem bardzo zdziwiony. Nie sądziłem, że można nie skapnąć się, że w tej grze dostaje się darmowy ekwipunek na początku. Oczywiście, no jak pierwszy raz grałem, no to też się starałem, ale tam jak wchodzi się pierwszy raz, to jest pokazana taka instrukcja. Ona jest po angielsku, jeśli się nie mylę. I jeszcze tam po angielsku, to wiecie, to można się jakoś tam domyślić, czy coś takiego. Co, wejdziemy sobie tam na górę, jeśli się da. Po angielsku to jeszcze można się domyślić. No jeśli by pisało po tych hiszpańsku, no to wiadomo, no to nawet ja bym w to nie grał, bo nie wiedział nawet, o co chodzi. No po pewnym czasie na pewno bym się domyślił, że jednak, aha, czyli tu ten. Okej.
Dobra, czyli to się robi tym, to się robi tym, aha. A, no to dobra, no to teraz to już wszystko wiem i gram. A że jest po angielsku, no to moim zdaniem łatwo jest wykminić taki moment, wiecie, wszystkiego tutaj. I no i chyba dolecimy do końca i już tutaj będzie skończymy. Jeszcze na czas waszej nieobecności jeszcze sobie tutaj trochę poeksploruję te tereny. Dobra, wiecie co, ja tutaj skończę, bo na razie nie mam, kurczę, co robić. Nie mam na tych odcinkach ogólnie co robić. Ale dobra, nie martwcie się. Na następny odcinek postaram się przygotować coś super. A tym razem trzymajcie się i na razie.